2 grudnia 1939 roku władze Związku Radzieckiego podjęły decyzję o sowietyzacji wschodnich kresów II Rzeczpospolitej. W procesie tym wielką rolę odgrywał terror, za pomocą którego starano się zniszczyć jakiekolwiek przejawy oporu i zastraszyć społeczeństwo. Jednym z elementów tyranii były deportacje. W latach 1940-41 władze ZSRR dokonały czterech wielkich operacji deportacyjnych z ziem polskich, które łącznie objęły od 600 tysięcy do miliona Polaków. Zesłańców określa się Sybirakami. Oto historia jednego z nich.
Nie dali nam żadnego przeznaczenia. I my zaczęliśmy szukać sobie mieszkania. To tu zajdziemy w jedno miejsce, to w drugie zajdziemy, to pusta chałupa, to tam tylko jakieś resztki. A my nie mieliśmy miejsca, to ten przyjechał do kołchozu przewodniczący, że jemu są potrzebni ludzie do roboty, <laughs> do kołchozu, bo to brali na wojnę dużo mężczyzn, więc byli potrzebni. No i myśmy wtedy się zabrali do kołchozu. Jak już ten przewodniczący kołchozu, to taki był, że jego kołchoz był najlepszy w rejonie. Nie umiał ani czytać, ani pisać, ale pamięć miał taką, że wszyscy komuniści, ale wszyscy się jego słuchali. Łoginowo Stare, ta miejscowość, gdzieśmy zamieszkali, u Kościeleckich. Oni mieli taki duży dom, widać byli bogaci ludzie. Przez środek szedł korytarz, to po lewej kuchnia, a po prawej stronie była taka górnica, oni nazywali taki pokój, taki dla gości. To nam ten 8 osób tam zamieszkaliśmy. I wybraliśmy się właśnie do Omska, do miasta. Przychodzimy na stację kolejową, tam peron, wszystko, kasy wszystkie są pozamykane. Nie można wejść. Ja proszę, żeby pozwolił mi wejść, już pełno ludzi jest. Tyle ludzi chciało wyjechać. I nie było kolei, nie było co. I cała ta sala, gdzie było można, tam kasy były pozamykane. Tego ze mną, co pojechał ten mężczyzna, jego nie wpuścili. Ale <clears throat> ja poszłam Jednak skłamałam. Poszłam, przeczytałam, o której będzie pociąg szedł. I przyszłam do tego strażnika i mówię, mój brat będzie jechał tym pociągiem, ja się chcę z nim spotkać. To chciałam się tu trochę poczekać, a jeszcze za pół godziny będzie, to ja na pół godziny jeszcze to wziął, otworzył drzwi, mnie wpuścił, a tego mężczyzny nie. Jak ja tam weszłam na tą salę, a tam pełno Polaków z dziećmi, głodni, po co my się ruszali z miejsca? Tam przynajmniej na miejscu, a tu na gromadzie i wszy, i brud, i wszystko w tych pomieszczeniach kolejowych do niczego. I nie wolno nam nigdzie wyjść. No i ja wyszłam i temu gospodarzowi, co ze mną przyszedł, mówi, to wracamy na miejsce, no nie ma mowy, nie pojedziemy nigdzie. I dlatego zostaliśmy na miejscu, tam gdzieśmy zostali, tośmy szli piechotą jakiś czas, później już było 6 kilometrów jeszcze do wsi, to ja już ze zmęczenia upadłam na ziemię i odpoczywaliśmy. I tam wtedy przyszliśmy i zostaliśmy na miejscu. I czekali, w kołchozie pracowali i mieliśmy też poważanie, że nie byliśmy złodziejami, ale taki był głód, że za dzień pracy dawali 200 gram chleba, 20 deka. To ja dzieliłam na 3 części. Nie zjadłam na raz. To ten taki brygadier to już klął, bo to ruskie to strasznie przeklinają. To klął, czapką o ziemię rzucał. Ja mówię, dajmy 3 kilo, to ja zjem, a ona taki kawałek chleba, ona dzieli na 3 razy. Ale dzięki temu, że ja byłam tak oszczędna, to przeżyłam. Ale wszystko jedno.
Jak oni zaczęli kraść, to te zboże, tego zboża, co było do siewu, to też pilnowali i nie wolno było. To ja, oni kradną, to ja wezmę. To takie mieliśmy jednak szacunek, bo ja wzięłam taką, miałam takie swoje naczynie, taki mebelek, do dziś go mam jeszcze na pamiątkę. Wzięłam ten swój mebel, podeszłam, wzięłam trochę tej pszenicy, a oni mówią, patrz, patrz, jeszcze i Helena bierze. To ja wzięłam, wysypałam, mówię, niech z głodu umrę, ale złodziej, <laughs> ale nie. Kiedy takie mam poważanie, taki głód, to bo ludzie tam z głodu umierali. W Rosji to jest takie, i też się pytałam wiele osób, bo nazywa się po rosyjsku żebrej. To jest trucizna rzadko spotykana w zbożu, ale jak się z tego zje tego kawałek chleba, czy tam, to dostaje się paraliżu mięśni, że człowiek nie może chodzić, tylko się kołacze. To ja zjadłam kawałek tego chleba, dostałam zapalenie tych mięśni i taki chłopak. To ja szłam 4 kilometry, to o kijach ledwo przyszłam. Tak paraliżuje mięśni ta trucizna. Tam było różnie. Deszcze to tam, jak padały, to niedużo. Tam taka stała pogoda, to jak pogoda, to pogoda. Wiatru mało, rzadko kiedy był wiatr, to jak wiatr, bo tam śniegu to dużo napadało. To wtedy było ciężko, gdzie wszędzie musieli przegarniać te. Ale robota zawsze we wsi była dla robotników. Nie siedzieliśmy <laughs> bez roboty. Cały czas trzeba było coś robić. Wzywali i koniec. Było tak, że jak tam zboże, przecież już były ciągniki, to i zboże się podawało, tam młócili na polach. To jak podawałam te snopki czy co, to było tak, taki był wiatr, bo tam rzadko kiedy wiatr będzie, a ja tak szybko trzeba było podawać, we dwie, tu nas mało, To później do tej, a do wsi było 7 kilometrów. To tak szybko te Rosjanki chodzą, że trzeba było biec za nimi. Ja 7 kilometrów przeleciałam taka zmęczona, zmiana tego organizmu, tego powietrza. Jak wpadłam do mieszkania, to upadłam na podłogę. Dostałam zapalenie opon mózgowych po tej pracy i leżałam 3 tygodnie na podłodze. Ciągle mnie wzywali na przesłuchanie, a kto się nie posłuchał, to dostawał, jak Skarżyński, co do współpracy z NKWD nie zgodził się, dostał 10 lat więzienia. A Irena, ta Przeździecka, ona była nauczycielką i też odmówiła im współpracy, to dostała 5 lat. I ponieważ była taka umiejętna, to tam też miała jakąś pracę w jakimś szpitalu, ale już była, nie wolno jej było się poruszać nigdzie. A ja byłam wzywana kilka razy do NKWD. Także co mnie wzywają, ja nie idę. Wzywają, bo tam było przecież i wojskowe te urzędy, i cywilne, i te narodowe, i te i polityczne. Nie zgodziłam się ani na tych, ani na tych na przyjęcie, ale jestem kiedyś w domu, już tutaj w tym Łoginowie, przyjeżdża jakiś NKWD-ista, przyjechali po mnie zabrać, aresztować mnie przyjechali. Wezwali do kantoru. Ja poszłam sama, bo mnie tam tak potrzeba, takie życzenie, a ta babka mówi, słuchaj, do mojej mamusi, jak po nią przyjechali na miejsce, to już ona nie wróci, bo jak kogo z miejsca zamieszkania zabierają, to ona już nie wróci. No i mamusia wtedy, i ta Rosjanka to zapaliła świeczkę zaraz przed swoją ikoną i się za mnie zaczęła modlić. A mamusia przyszła do mnie już się pożegnać, że ja nie wrócę.
To już tam z nim co, czy godzinę, czy coś rozmawiałam, czy może i więcej. Rozmawialiśmy na różne tematy, ja po rosyjsku dobrze rozmawiałam, więc tam na wszystkie pytania odpowiadałam na swój sposób. I przyszła mamusia, ale tam w poczekalni czekała. On się pyta, a kto tam przyszedł? Ja mówię, moja matka. No to idź, no to idź się zobacz. I ja wyszłam. Wyszła mamusia zapłakana, przyszła się pożegnać. Pożegnałyśmy się z mamusią, że ja nie wrócę. I przychodzę do niego, po co ona przyszła? Jednak jakoś chyba ktoś mnie podpowiedział skłamać czy co. Ja mówię, przyszła po mnie na obiad. To idź, idź na obiad i za godzinę, żebyś przyszła. Ja jak poszłam, nie wróciłam i więcej jego nie widziałam i zostałam na miejscu. O, to pytają mnie się, komu ja to zawdzięczam. Ja to wszystko zawdzięczam tylko Bogu. Leningrad, czyli tam Petersburg po dawniejszemu, był oblegany przecież bardzo długo. Tam ludzie umierali z głodu. Całe ulice były zasłane dziećmi większymi, mniejszymi. I była tam nauczycielka z wyższym wykształceniem i ta nauczycielka Jelizaweta Piotrowna Nikołajewa zabierała te dzieci na te łódkami jeziorem, wywozili ich na drugą stronę. To tych dzieci tam przywieźli do tego Nowego Łoginowa, to tam zaraz poboczna wieś, gdzie myśmy mieszkali. 100 osób tych dzieci przywieźli. I tam oni szukali, żeby tych opiekunek różnych do dzieci. To moja siostra miała skończoną szkołę hafciarską, takie znała różne robótki, to ona tam zaczęła chodzić, to przynajmniej tam był głód, nie mieliśmy co jeść, to tam czasami ta gospodyni dała Te coś do zjedzenia. To i mnie zaczęli tam zapraszać, żeby im coś podeklamować po rosyjsku. Dobrze, dobrze czytałam po rosyjsku. To i też zaczęłam tej Elizawiecie Piotrownie pomagać. I ta Elizawieta Piotrowna się z nami zaprzyjaźniła, to dużo poznałam historię. I ja, jako że w tej torebce kościołowej, jak nas wieźli na Syberię, to miałam kamerton, nuty dobrze znałam i powstał hymn. W 1943 roku powstał, międzynarodówkę znieśli i powstał hymn Sojuz Nieruszymy. To ta jedna z tych nauczycielek Komsomolskiej Prawdy, czy jak ona przyniosła mnie nuty, czy ja bym nie nauczyła te dzieci, bo przychodziłam ich tam piosenek różnych po rosyjsku. Sama przyniosła mnie te nuty. To ja patrzę na te nuty, no wiem, jak się która nazywa, jak co wartości. To pożyczyłam. Tam był taki nauczyciel w dziesięciolatce, on miał mandolinę, on nawet poszedł na wojnę, to zginął. Poszłam do tej jego matki, pożyczyłam tej mandoliny i przegrałam. To już gram, to hymn <laughs> Sojuz Nieruszymy. Chyba 30 dzieci było do śpiewania, bo tamte czałduny to mają, tamte tubylcy, to oni mają dobry słuch, a ci z Leningradu nie. To trzeba było ich, to ich nauczyłam, ten Sojuz Nieruszymy i wtedy była ta no, rocznica tej październikowej rewolucji. I wtedy tam 20 kilometrów jedziemy, to i ja z nimi jadę <laughs> jako nauczycielka z tym chórem. Stanęli się wszyscy tam urzędnicy, dygnitarze, posiadali w ławkach, a tu scena, ten chór z tej dziecięcy stoi, no i jak zacząć? Hymnem. Ale ja nie dyrygowałam, stanęłam z tyłu, Sojuz Nieruszymych Republik Swobodnych i te dzieci zaśpiewały. Wszyscy stali na baczność, Matko Święta. I zaśpiewali, to później sprawdzali, to ciekawe, czy to dobrze, bo jeszcze w głośnikach nie było nadawany ten ich hymn. I później sprawdzali, to już podziękowali, że dobrze.
Nam jeszcze, dziękować Bogu, tośmy, no, i brat, i myśmy do ojca wrócili, że wszyscy jakoś sobie radziliśmy. Umieliśmy robić na drutach. Jakie to przynosiły pomoc, że z głodu nie poumieraliśmy. Bo jak dla tego urzędnika zrobiłam rękawiczki i zaniosłam do rejonu, bo to był sekretarz w rejonie, taki ważny jakiś. A ja pytam się, żeby mnie przeczytał, bo tam niektórzy jechali, ile było Polaków. A on czyta, że tam w następnym o 30 kilometrów w innym kierunku jest dwie rodziny. I podał mi ich nazwiska. To była kobieta z dwojgiem dzieci, jedna, a druga kobieta była z sześciorgiem dzieci, co mąż jej dostał 10 lat. Ja 30 kilometrów pojechałam rowerem tam do tej miejscowości, do tego, gdzie mieszkali te dwie rodziny. To jak zaszłam do tej, w takiej chatce, bo to takie te dzieci boso, oberwane, nie mieli co jeść. I wtedy powiedziałam, żeby się zgłosili, bo nam już od tego roku, co tam ja ich znalazłam, już dostajemy kartki na chleba. Ta jedna to pieszo przyszła tam 30 kilometrów od tej kartki i zostały, bo ja najpierw jak zajechałam do tej wioski, to poszłam do tego sołtysa tam, kto i co. I on mi powiedział, przedstawiłam się, kto jestem, w jakim celu i tak dalej. I on mnie poinformował i wtedy już były zadowolone i wróciły do Polski. Wezwali mnie tak samo tam, tych 40 osób wezwali na rozporządzenie, wydali nam takie rozporządzenie, że my jedziemy na ziemię odzyskane. A tu ludzie się odzywają, to my mamy mieszkania tutaj, jesteśmy stąd, to od Czyżewa, to stąd, to z Białegostoku, to z Łomży, to z Mazowiecka tutaj.
Zaczęli, ale mówią, ale nie boją się zacząć gadać, tylko między sobą tu gadamy, a co ja z nich najmłodsza jestem ze swego tego transportu. I mówię, od razu zabieram głos później, że przepraszam bardzo, ale ja chciałabym zostać w swoim miejscu zamieszkania. A kogo ty tam masz? Mam, ojciec na mnie czeka, ma swój dom. I więcej nic nie powiedziałam ani słowa. I wtedy ludzie zaczęli się wtedy zgłaszać. Ten się zgłasza, ten się zgłasza. Tyle ludzi się zgłosiło, że postanowili ten, co był przeznaczony, prowadził ten transport, taki był jakiś ten Rosjan życzliwy, mówi, co uradzimy, to powiadomimy. I wtedy naradzili się, zbierzcie ile, bo to dłuższy czas tam staliście, ile osób chce zostać. Że mogą zostać. Nie będziemy jechać na ziemię odzyskane, tylko tam kto skąd pochodzi, ile osób. I tam jakiś też, nie znałam tego mężczyzny, przeszedł po wszystkich wagonach, zebrał, ile ludzi chce zostać i zebrał nazwiska, które chcą zostać. Więc wypadło na 3 wagony, że chce zostać. I wtedy musieliśmy się przesiedlić z tych wagonów i usiedli wszyscy ci Polacy, którzy mieli zostać tutaj w Polsce, na swoich miejscach. I jak przyjechaliśmy tutaj już do Małkini, to te 3 wagony odczepili z nami, a resztę pojechała do Warszawy, przez Warszawę na ziemię odzyskane, a 3 wagony tu zostało. Więc pociąg szedł dalej do Czyżewa i z Czyżewa dopiero rozsyłaliśmy wiadomości, żeby po nas ktoś wyjechał. Więc w Czyżewie poszłam na pocztę, tam jeszcze pocztę reperowali, to chyba ze 2 godziny, bo to był 46 rok, w czerwcu myśmy wrócili na miejsce. Czekałam, aż zreperowali już i podałam nazwiska, że w Czyżewie czekają ci i ci. I tutaj po nas przyjeżdżali. To jak się dowiedzieli, ojciec założył konia, przywiózł nas do domu. I tu już na nas czekali goście.